W ciemności zgrzytały żelazne drzwi, a dźwięk ich otwierania przebił się przez szum morskiego wiatru. Magdalena Sikorska w mundurze stała na pokładzie, spoglądając na okręt, który ledwo wyróżniał się w nocy.
We cannot maintain this course. The storm is too strong. But sir, the rendezvous point is non-negotiable. We risk losing. Sector Gamma is compromised.
Była tu wbrew swojej woli, została zaproszona przez służby, by
Initiate the protocol at oh six hundred.
Sir, that risks civilian exposure.
nadzorować procedury bezpieczeństwa na O R P Wawel, jednym z
The alternative is worse. Prepare the crew.
We're losing containment in Sector four.
najnowocześniejszych okrętów wojennych polskiej marynarki.
The breach will compromise the vessel.
I understand the risks, but we must follow protocol.
To miała być tylko formalność, zadanie rutynowe.
Secure the area and await my command.
Ale nic nie było proste.
We have to move now.
Nie w tym momencie.
I know, but the transport won't be ready for another cycle.
Wcześniej usłyszała, jak oficerowie żartowali o jej obecności, o jej przeszłości.
We're exposed here.
We have to leave now. The breach is imminent.
Tylko nie widzę jej w tym mundurze, szeptali za jej plecami.
We won't abandon them, Captain. Not while there's still a chance.
Znowu nie potrafili ją zrozumieć. W tej chwili, w tej jednej krótkiej
Stop lying. I know you were there.
I wasn't there.
chwili czuła się niewidoczna,
I swear I didn't do this.
The evidence says otherwise.
nieistotna. To była jej kara.
I know you were there.
Po stracie, po ukrytej
Stop wasting my time.
I'm telling you the truth.
przeszłości.
I don't know anything about that.
Zawsze w cieniu. Na pokładzie czuła zapach zimnego metalu, poczucie władzy, ale i ból.
The primary containment code is failing. We have three minutes until breach.
Jakby wspomnienia jej dawnego życia były martwymi ciałami, które musiała zostawić za
Three minutes. We need to initiate the evacuation protocol now.
We're losing the perimeter firewall.
sobą.
The code is unstable.
Była tylko jedną z wielu i to jej przerażało.
Unstable? It's corrupted. We have to initiate a rollback now before it spreads.
Nagle w uszach rozbrzmiał dźwięk kroków, ciężkich, powolnych.
We need to move the shipment tonight if we want to avoid the patrols.
To nie byli zwykli marynarze.
Moving it now is too risky.
Był to jeden z oficerów, przełożony, który patrzył na nią z wyższością.
They know we're here. I won't lose anyone else. We don't have much time.
Jego spojrzenie pełne było pogardy, jakby traktował
The breach is spreading faster than we thought.
I understand the risk, but we must follow protocol or we risk everything.
ją tylko jako pionka w grze. Zbliżył się do niej, jego oddech czuła na skórze. Nie jestem pewien, czy takie osoby powinny w ogóle znajdować się na moim okręcie, powiedział cicho, jakby tylko dla niej. W tym momencie, przez kilka sekund, nie było nikogo innego. Jej serce zaczęło bić szybciej, ale nie dała po sobie poznać. Odwróciła głowę, nie zareagowała. Nagle na stole pojawiła się filiżanka, a w niej kawa. Niby zwykła filiżanka, ale już wtedy, kiedy ją chwyciła, wiedziała, że to coś, co będzie się przewijać przez całą historię. Jej palce na chwilę drżały. Czy to naprawdę miała być tylko formalność? Wtedy wszystko w niej zamarło. Jakieś tajemnicze napięcie w powietrzu nie dawało jej spokoju. Nie w tym momencie, w tym miejscu. Może czas się obudzić, Sikorska, rzekł oficer, patrząc na nią wyzywająco. Jedno pytanie powtarzało się w jej głowie. Jakim cudem ona tu była? I co mogła odkryć, zanim będzie za późno? Słyszała tylko ten dziwny szum w tle, odgłos kroków, dźwięk, który jakby nie pasował do rzeczywistości. A potem znowu tylko cisza. Tak, to miało się wydarzyć. Miała odpowiedzieć na to pytanie. Cała ta sytuacja to była klamra, która zacisnęła się wokół jej życia. Jakie tajemnice skrywała ta misja, której nie znała? Kiedy stawiała pierwsze kroki na pokładzie, już wiedziała, że to wszystko nie było przypadkiem. Magdalena weszła do wnętrza okrętu, zamykając za sobą drzwi. Szum morza ucichł, a pokład stał się twardy i zimny pod jej stopami.
Otaczały ją metalowe ściany, przejścia, schody, długie korytarze. Z każdej strony czuła patrzące na nią oczy. Czuła ich sceptycyzm, ich nieufność, jakby przybyła tu nieproszona. Była niczym w tym bezosobowym świecie. Jednym z wielu, ale nie w pełni akceptowaną. Powoli zaczynała dostrzegać niuanse tej misji. Na początku wydawało się to być tylko rutynową inspekcją, ale teraz coś tu nie pasowało. Po drodze spotkała kilku oficerów, którzy nie spuszczali z niej wzroku, kiedy mijali ją na korytarzu. Ich spojrzenia mówiły więcej niż słowa. Kiedy w końcu dotarła do swojego pokoju, zamknęła drzwi i od razu usiadła na brzegu łóżka, opierając głowę na dłoni. Coś w powietrzu czuła. Przypadek? Nie, to było zbyt dobrze zaplanowane. Na stole leżała teczka, którą jej przekazano tuż po wejściu. Zawierała dokumenty, które miały pomóc w ocenie poziomu bezpieczeństwa. Ale kiedy ją otworzyła, wcale nie znalazła tego, czego się spodziewała. Zamiast planów obronnych czy standardowych procedur, dokumenty mówiły o czymś zupełnie innym, o trasach transportowych, kontaktach z nieznanymi firmami z zagranicy, a także o podejrzanych przetargach. To była gra, w której miała wziąć udział. Ale nie wiedziała jeszcze, kto tu naprawdę gra, ani w jaką stronę to wszystko pójdzie. W tym momencie usłyszała kroki za drzwiami. Przerażenie ścisnęło jej serce. Kto to teraz? Jej ręka sięgnęła po telefon komórkowy, ale zanim zdążyła nacisnąć przycisk, drzwi otworzyły się z cichym, metalicznym zgrzytem. W progu stał Tomasz Wojciechowski, oficer, którego już spotkała w korytarzu. Mężczyzna nie mówił nic, tylko patrzył na nią, jakby rozważając coś, czego nie chciał jej powiedzieć. Może porozmawiamy? Powiedział w końcu, zamykając za sobą drzwi. Co się dzieje, Wojciechowski? Zapytała cicho Magdalena, wciąż patrząc na dokumenty na stole. Szukasz w nie tym miejscu. Tomasz odsunął teczkę z dokumentami, jakby miała się zniszczyć przy jej dotknięciu. Szukasz za dużo, tylko nie zapomnij, z kim tu naprawdę pracujesz. Magdalena spojrzała na niego. Jej oczy zdradzały więcej niż milczenie, ale nie odpowiedziała od razu. Czuła, że nie wszystko jest takie, jak się wydaje, a jej przeczucia były coraz bardziej wyraźne. W porządku, w takim razie porozmawiamy o tym później. Tomasz zniknął za drzwiami, a ona została sama, wciąż zastanawiając się, co właściwie miała odkryć. Tylko jedno było pewne, nie była tu przypadkowo. W tym samym momencie powróciła do teczki. W środku była tylko jedna strona, na której znalazła informację o rzekomym wypadku. Wypadek? Ale te szczegóły. Te informacje były zbyt wygodne, zbyt dobrze zorganizowane. Właśnie wtedy w jej głowie pojawiło się pytanie, co nie pasuje w tym wypadku? Kto chce, by ta historia została zatuszowana?
Kiedy podniosła wzrok, jej oczy zatrzymały się na niewielkim, zakurzonej szafie w rogu. Otworzyła ją, znajdując zestaw starych mundurów. Na jednym z nich wisiał emblemat, którego nie znała. To była odpowiedź. To było w jej przeszłości. Czas na działania. Nie wiedziała jeszcze, dokąd ją to zaprowadzi. Magdalena wiedziała, że czas na działanie nadszedł. Zaczęła planować kolejne kroki, analizując to, co odkryła. Wszystko miało swoje miejsce, ale brakowało jednego kluczowego elementu – dowodów. W tej grze nie chodziło tylko o ujawnienie prawdy, chodziło o to, by przeżyć. Po zamknięciu drzwi zaczęła przeszukiwać pokój. Chciała znaleźć coś, co mogłoby potwierdzić jej przeczucia. Wreszcie na stole dostrzegła coś, czego nie zauważyła wcześniej. Pendrive. Zgarnęła go szybko, wkładając do kieszeni. To mogło być jej jedyna szansa na odkrycie, co naprawdę dzieje się na tym okręcie. Zdecydowała się na jedno. Musi znaleźć sposób, by dotrzeć do samego serca sprawy. Wyciągnęła telefon, dzwoniąc do Tomasza Wojciechowskiego. Nie miała jeszcze pełnych informacji, ale wiedziała, że nie może tego dłużej ignorować. Był jej sojusznikiem, ale czy na pewno? Wojciechowski, jeśli chcesz, żeby to poszło dalej, musisz mi powiedzieć, co wiesz, powiedziała, trzymając telefon blisko ucha. Słuchaj, nie mam czasu na gry w kotka i myszkę. Mamy tylko chwilę, by to zatrzymać, zanim ktoś się o tym dowie. Po drugiej stronie panowała cisza. Dobrze, Sikorska, wszystko, co mogę ci powiedzieć, to, że to nie jest tylko sprawa wojskowa. Wiesz, o czym mówię. To były słowa, które miały jej wyjaśnić wszystko, potwierdzenie jej domysłów. Nie chodziło już tylko o wojskowe machinacje. To było coś znacznie większego. W międzyczasie na okręcie atmosfera gęstniała. Magdalena wiedziała, że jest na skraju czegoś wielkiego. Coś miało się wydarzyć, ale nie wiedziała jeszcze, co to będzie. W całym okręcie panował chaos, jakby coś niewidocznego, ale bardzo realnego, zaczynało rysować swój cień. Po rozmowie z Tomaszem, po tym wszystkim, co powiedział, stało się jasne, że nie miała już wyboru. Musiała działać. Na stole pojawiła się kartka, a na niej jedno zdanie. Wszystko się zmieni, gdy zdecydujesz się wykonać ten krok. Zaczęła się przygotowywać do podjęcia decyzji. W tej chwili drzwi jej pokoju znowu się otworzyły, a w progu stanął Andrzej Nowak, wysoki oficer, który, jak się okazało, był jednym z głównych podejrzanych w całej sprawie. W jego oczach czaiło się coś złowrogiego, ale była też ciekawość. Wiesz, że nie uda ci się tego ukryć, Sikorska? Zapytał, patrząc na nią wyzywająco. Jego ton nie zostawiał wątpliwości, że coś poważnego się zbliża. Magdalena nie odpowiedziała od razu. Zamiast tego wzięła pendrive z kieszeni, ukrywając go w dłoni, a potem zbliżyła się do niego.
A ty myślisz, że uda ci się wszystko przykryć, Nowak? Odpowiedziała, patrząc mu prosto w oczy. To była jej walka i nie miała zamiaru się poddać. Nowak uniósł brwi, jakby jego pewność siebie zderzyła się z czymś, czego nie przewidywał. Jego wzrok przesunął się na pendrive, który trzymała w ręku, a potem znów spojrzał na nią, szukając odpowiedzi w jej twarzy. Był przekonany, że ma kontrolę nad sytuacją. To była jego gra, jego zasady. Ale coś w jej spojrzeniu, coś w tej ciszy, co odczytał w jej oczach, zaczęło go niepokoić. Co chcesz udowodnić, Sikorska? Że jesteś więcej niż tylko kłamliwa konsultantka? Zapytał z drwiącym uśmiechem. Magdalena poczuła, jak jej serce bije szybciej. Wiedziała, że nie miała już odwrotu. Gra była w toku. Każdy ruch musiał być przemyślany. Nie mogła sobie pozwolić na błąd. Jestem więcej niż tylko ktoś, kto zamyka oczy na brudne interesy, Nowak. I właśnie dlatego tego nie odpuszczę, odpowiedziała, głos jej stwardniał, jakby każde jej słowo było nowym zaklęciem. W tej chwili zorientowała się, że nie miała już niczego do stracenia. Uśmiech Nowaka zniknął. Przez chwilę stał w milczeniu, analizując sytuację. Znalazł się w punkcie, w którym nie wiedział, jak zareagować. Czy był pewien, że ona nie ma dowodów? Przełknął głośno ślinę, a w jego oczach pojawił się cień wahania. Nie jesteś tego warta, Sikorska. Zostaw to, powiedział. Ale nie miało to sensu. Właśnie w tej chwili, kiedy wymieniali te słowa, słyszała z oddali kolejny dźwięk, który stał się jej nieodłącznym towarzyszem. Kroków. W tej chwili wiedziała, że nie jest sama w tej grze. Coś, co zaczęło się jako cicha obserwacja, przerodziło się w coś o wiele większego. Wciąż trzymała pendrive w ręku, ale teraz wiedziała, że zbliżająca się chwila prawdy będzie miała ostateczny wpływ na wynik tej gry. Coś w tym okręcie, coś w tej misji zaczynało się wymykać spod kontroli. To był moment, kiedy Magdalena zdała sobie sprawę, że nie chodziło tylko o odkrycie, kim byli winni. To było także o tym, jak daleko sięgają ich wpływy i jak głęboko sięgają ich korupcyjne korzenie. Zanim zdążyła podjąć decyzję, drzwi znowu otworzyły się. Tym razem w progu stanęła tu Agnieszka Zawisza, młodszy oficer, który również pracował na okręcie. Wiedziała, że nie była jednym z tych, którzy byliby gotowi ją zdradzić, ale w tej chwili była to jej jedyna nadzieja. Agnieszka spojrzała na Nowaka, potem na Magdalenę.
Zostawcie to oboje. Sprawy są większe niż to, co tutaj się dzieje. I czas działać, a nie rozmawiać, powiedziała cicho, ale jej słowa miały w sobie pewność, której nie miała większość. Magdalena spojrzała na Agnieszkę i wiedziała, że miała rację. Gra nie polegała już na odkryciu tajemnicy. Gra polegała na przetrwaniu. W tej chwili z każdej strony przyglądały się jej oczy. Nie było już wyjścia. Magdalena poczuła, jak napięcie w jej ciele rośnie. Serce biło mocniej, a każdy oddech zdawał się głośniejszy niż poprzedni. Wiedziała, że nie ma już drogi powrotnej. Przeciwnicy byli blisko, a jej sekrety, choć coraz bardziej niebezpieczne, stawały się jej ostatnią szansą na ujawnienie prawdy. Słowa Agnieszki odbijały się echem w jej umyśle. Czas działać. Ale jak? Jak podjąć decyzję, kiedy wszystko wokół niej jest jedną wielką zagadką? Co w tej misji było prawdziwe? A może była tylko częścią znacznie większej układanki, której nie mogła jeszcze dostrzec? Przez chwilę zapanowała cisza, a Magdalena skupiła się na szczegółach. W jej dłoni wciąż tkwił pendrive. Mały kawałek technologii, ale mógł zniszczyć życie kilku osób, jeśli tylko dotrze w odpowiednie ręce. Wiedziała, że może być teraz jedyną osobą, która może to wszystko powstrzymać. Nie wiem, co wy wszyscy ze mną chcecie, ale ja mam swoje zadanie do wykonania, powiedziała zimno, spoglądając na Nowaka. On nie odpowiedział. Jego oczy były pełne czegoś, co przypominało strach, ale nie chciał tego przyznać. Nie zamierzam pozwolić ci wygrać, pomyślała Magdalena, patrząc na niego. Ale w tej chwili usłyszała coś, czego się nie spodziewała. Dźwięk kroków zbliżających się szybko z korytarza. W tym momencie nie miała czasu na wahanie. Wiedziała, że ktoś nadchodzi, ktoś, kto może mieć kluczową rolę w rozwiązaniu tej sprawy. Przez chwilę czuła, jak wszystko wokół niej staje w miejscu. Sikorska, ruszaj, musisz działać teraz, inaczej przegramy. Agnieszka ponownie przerwała ciszę. Magdalena szybko podjęła decyzję. Wstała, wzięła pendrive i ruszyła w stronę wyjścia. Jednak zanim mogła przejść przez drzwi, zatrzymała ją ręka Nowaka. Zawsze jest coś, czego nie widzisz, Sikorska. Kiedy już myślisz, że wygrasz, naprawdę zaczynasz przegrywać, powiedział, po czym spojrzał na nią jednym z tych zimnych, pełnych pogardy spojrzeń. Ale Magdalena nie była już tym samym człowiekiem, który przybył na ten okręt. To ty przegrasz, Nowak. W końcu wszyscy dowiedzą się, kim naprawdę jesteś, odpowiedziała spokojnie, patrząc w jego oczy.
Czuła, że nadchodzi coś wielkiego. W tym momencie w korytarzu pojawiła się postać, którą Magdalena znała doskonale. Agnieszka Zawisza. Czuła, jak jej obecność rozjaśnia atmosferę. Wiem, co musimy zrobić. Czas na prawdziwą grę, powiedziała Agnieszka, patrząc na Magdalenę. Co takiego? Zapytała zaskoczona Magdalena. Po prostu trzymaj się blisko mnie. Wkrótce wszyscy dowiedzą się, kim naprawdę jesteśmy. W tej chwili wiedziała, że zmierzają do nieznanego, niebezpiecznego celu, ale nie miała już wyboru. Gra rozpoczęła się na poważnie. Magdalena i Agnieszka ruszyły w stronę zejścia na dolny pokład. Korytarze okrętu były ciche, z wyjątkiem echa ich kroków, które odbijały się od stalowych ścian. Każdy ich ruch musiał być przemyślany, bo wiedziały, że ktoś zawsze jest blisko. A czas naglił. Więc co teraz? Zapytała Magdalena, patrząc na Agnieszkę, która prowadziła ją w stronę zamkniętych drzwi prowadzących do pomieszczeń, w których trzymano najcenniejsze dane. Wszystko jest zapisane. Przynajmniej to, co musimy wiedzieć, ale musimy dotrzeć do głównych serwerów okrętu, odpowiedziała Agnieszka, szybko rzucając okiem na otoczenie. Tylko tam znajdziesz prawdziwe dowody na to, co się dzieje. Reszta to tylko zasłona dymna. Magdalena poczuła, jak coś w niej drgnęło. Właśnie to miał na myśli Tomasz, mówiąc, że sprawy sięgają dalej niż tylko do tego okrętu. A teraz, kiedy znalazła się w samym sercu tej sprawy, nie miała już wątpliwości. To wszystko było częścią znacznie większej gry. Zbliżali się do drzwi. Kiedy Agnieszka zaczęła wprowadzać kod, Magdalena zerknęła na okolice. Powoli, ale nieprzerwanie, zaczęli się zbliżać do celu. Gdy w końcu drzwi otworzyły się z cichym kliknięciem, stanęły przed nimi. W pomieszczeniu panowała ciemność, a jedynym źródłem światła były migające diody komputerów. Jestem pewna, że tu będą wszystkie odpowiedzi, powiedziała Agnieszka, podchodząc do jednego z komputerów. Magdalena przeszła za nią, nie spuszczając wzroku z okna, które dawało widok na morską przestrzeń za okrętem. W tym momencie z głośników rozległ się komunikat, który wstrząsnął Magdaleną. Zidentyfikowano nieautoryzowany dostęp do systemu. Proszę natychmiast opuścić pomieszczenie. Ktoś nas tu znalazł, powiedziała Agnieszka, próbując kontynuować pracę. Jednak w tym samym momencie Magdalena poczuła, jak jej serce zaczyna bić szybciej. To nie była kwestia przypadku. To było coś, czego nie mogli przewidzieć. Ktoś miał ich na celowniku. Agnieszka spojrzała na nią, jej twarz była pełna napięcia. Musimy stąd wyjść. Teraz. Magdalena poczuła, jak adrenalina zaczyna krążyć jej w żyłach. Zanim miała czas na reakcję, drzwi do pomieszczenia otworzyły się gwałtownie. W progu stanęła postać, którą dobrze znała.
Andrzej Nowak. To koniec, Sikorska, powiedział zimno, patrząc na nią. Nie ma już odwrotu, dodał, a w jego oczach widniała pewność, której nie potrafiła zignorować. Wiesz, co się teraz stanie? Magdalena spojrzała mu w oczy. Znała ten wzrok. To był wzrok mężczyzny, który wiedział, że ma wszystko pod kontrolą. Ale ona była gotowa na wszystko. Tak, wiem, odpowiedziała spokojnie. Właśnie zaczynamy. Nowak uśmiechnął się, ale ten uśmiech nie sięgał jego oczu. W jego postawie było coś, co zwiastowało nieuchronność, jakby już wiedział, jak ta gra się skończy. Magdalena czuła, jak każda sekunda, która mijała, ciążyła na niej coraz bardziej. Czuła, że to jest moment, w którym nie będzie już żadnej drogi ucieczki. Teraz albo nigdy. Wiesz, Sikorska, myślisz, że masz wybór, ale nie masz, powiedział Nowak, stając w progu, blokując im drogę. Magdalena nie odpowiedziała. Czuła, jak w powietrzu wisi coś niebezpiecznego. Wiesz, że nie masz niczego, co mogłoby to powstrzymać. To wszystko kończy się teraz, dodał, zaciskając palce na swojej broni. Agnieszka, stojąc tuż obok, wyciągnęła rękę, by dać Magdalenie sygnał. To był ich moment. Nie zrozumiesz, Nowak, ale nie o to chodzi. To nie kończy się teraz. To tylko początek, powiedziała cicho Magdalena, patrząc mu w oczy. Czuła, jak adrenalina znowu zalała jej ciało. Wiedziała, że to może być moment, w którym się zderzą, gdyby tylko miała więcej czasu. Nowak spojrzał na nią z pogardą, jakby czuł się pewny siebie, ale w jego oczach pojawił się niepokój. W tej chwili, gdy stali naprzeciwko siebie, czas zdawał się zwolnić. W głowie Magdaleny pojawił się plan, chociaż wciąż nie było wiadomo, czy to wystarczy, by go powstrzymać. Wtedy z zaskakującą prędkością Agnieszka wykonała ruch. W ciągu sekund wzięła kontrolę nad bronią Nowaka, przekręcając ją w jego ręku. Nowak próbował się bronić, ale nie miał już siły. Myślisz, że kontrolujesz sytuację? Powiedziała Agnieszka, patrząc na niego, jakby to, co zrobiła, było naturalne. Pora na koniec tej gry. Magdalena wzięła głęboki oddech. Dzięki, Agnieszka, ale teraz musimy dowiedzieć się, co naprawdę się dzieje. To dopiero początek, dodała, kiedy Nowak stracił resztki swojej pewności siebie. Była świadoma, że nadal muszą dotrzeć do serca tej sprawy. Wszystko, co zrobili do tej pory, to tylko wstęp. Ale wiedziała, że teraz nie ma już odwrotu. Zaczynała rozumieć, jak wielkie było to oszustwo, jak daleko sięgały te układy. Zanim wyciągnęła kolejny krok, Agnieszka zerknęła na nią.
Czas się śpieszy. Musimy stąd wyjść, zanim ktoś się zorientuje, powiedziała cicho. Nowak opadł na kolana, niezdolny do dalszego oporu. Magdalena wiedziała, że to jeszcze nie koniec. Wiedziała, że prawdziwa walka dopiero się zaczyna. Teraz musimy znaleźć odpowiedzi, powiedziała cicho, a jej głos stał się bardziej stanowczy. I nie zatrzymamy się, dopóki nie poznamy prawdy. Magdalena i Agnieszka opuściły pomieszczenie, zostawiając za sobą Nowaka, który wciąż leżał na podłodze, obezwładniony i bezsilny. Przemknęły korytarzem, starając się unikać wzroku straży, która mogła ich zauważyć. Adrenalina nadal buzowała w ich żyłach, ale wiedziały, że teraz nie czas na odpoczynek. Musiały dowiedzieć się wszystkiego, co skrywały te dokumenty, które udało im się zdobyć. W końcu dotarły do pomieszczenia z serwerami, które były centrum dowodzenia całym systemem bezpieczeństwa okrętu. Agnieszka podeszła do jednego z komputerów, zaczynając szybko wprowadzać kody. Zaczynaj, Sikorska, to może być nasza ostatnia szansa, powiedziała, nie podnosząc wzroku. Magdalena stała obok niej, trzymając w ręku pendrive, gotowa do wprowadzenia ostatniego kroku w tej grze. Zanim zdążyła jednak coś zrobić, rozległ się głośny alarm. Zidentyfikowano nieautoryzowany dostęp do systemu. Proszę natychmiast opuścić pomieszczenie. W mgnieniu oka Agnieszka wyciągnęła pendrive i zaczęła go wkładać do portu. Mamy to, powiedziała z triumfem. W tym samym momencie drzwi pomieszczenia z hukiem otworzyły się, a do środka wbiegli uzbrojeni strażnicy. Ich obecność była nieoczekiwana, ale nie zdążyli ich złapać. Magdalena złapała Agnieszkę za ramię. Chodź, rzuciła, pociągając ją w stronę wyjścia. Rozpoczęła się szybka ucieczka przez wąskie korytarze okrętu. Serce biło im w piersiach, a każdy krok niósł ze sobą niepokój. W końcu, po chwili, dotarły do schodów prowadzących na pokład zewnętrzny. Zatrzymały się na moment, by zaczerpnąć oddech. Zaraz się stąd wydostaniemy. Musimy tylko zdobyć ten materiał, powiedziała Magdalena, wciąż trzymając pendrive. Jednak kiedy spojrzały na horyzont, coś w ich oczach na moment zgasło. Nadchodziła burza, a wraz z nią nie tylko dosłowna, ale i metaforyczna burza, której konsekwencje były nieprzewidywalne. Agnieszka spojrzała na nią, a ich spojrzenia spotkały się na chwilę. Zaczynamy nowy rozdział, ale czy mamy jeszcze czas? Zapytała. Czas to ostatnia rzecz, którą teraz mamy, odpowiedziała Magdalena, patrząc w dal.
W tym momencie, gdy wiatr szarpał ich ubrania, zrozumiały, że prawda, którą odkryły, to tylko początek. Prawdziwa wojna dopiero się zaczynała, a ich rola w tej grze była nieznana. Ale jedno było pewne, już nic nie było takie samo. I choć nie znały wszystkich odpowiedzi, wiedziały, że to, co odkryły, nie zostanie nigdy zapomniane. Wkrótce rozpocznie się nowa bitwa, a one były gotowe stanąć do niej, nie odwracając wzroku. Wciąż trzymając pendrive w ręku, poczuły, że mają w sobie coś, czego nie miały przedtem. Pewność, że tym razem to one będą decydować o przyszłości.